Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jest poniedziałek i już w poniedziałek, chociaż właściwie już wczoraj pojawiła się wieczorem ta wiadomość, mamy bardzo ciekawe wiadomości, ciekawy rozwój tutaj informacji nastąpił dotyczących Donalda Trumpa oraz poprzedniej naszej wspaniałej administracji Joe Bidena. I o co w tym wszystkim chodzi? Z pewnością widzieliście, obserwowaliście informacje w ciągu ostatnich kilku dni, w których można było się, z których można było się dowiedzieć, że już oficjalnie teraz wiemy, że Joe Biden nie podpisywał samodzielnie ważnych dokumentów. Nie wiadomo oczywiście, ile to było dokumentów, jakie to były dokumenty, ale ogólnie rzecz biorąc można powiedzieć, że większość dokumentów, które podpisał Joe Biden, tak właściwie nie podpisał ich sam. Wiadomo było od dłuższego czasu, chociaż media oczywiście temu zaprzeczały, że Joe Biden jest człowiekiem z demencją, jeśli oczywiście był człowiekiem. No i oczywiście teraz wychodzą kolejne dowody tego. Kolejnym takim właśnie dowodem jest to, że używał co najmniej dwóch takich podpisów automatycznych, takiego automaty-, automatycznego długopisu, którego można rzeczywiście używać w niektórych wyjątkowych sytuacjach, natomiast na dzień codzienny absolutnie nie powinno się go używać. I w związku z tą informacją mamy bardzo ciekawe tutaj oświadczenie Donalda Trumpa. Oświadczenie to za chwilę przeczytam. Mówi ono, że po prostu niektóre rzeczy podpisane przez Joe Bidena będą nieważne. Ale najpierw jeszcze chciałam pokazać tutaj właśnie taki, takie zdjęcie, które umieścił Donald Trump na Truth Social. Jest to zdjęcie trzech prezydentów. Prezydenta Donalda Trumpa oczywiście, lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, następnie mm, zdjęcie bardziej rezydenta niż prezydenta Białego Domu i na tym zdjęciu widać jakżeż piękny, jakżeż piękny obrazek właśnie takiego autodługopisu, który wyko-, wykon-, wykonuje podpisy automatycznie. No i później na trzecim miejscu jest już ko-, obecny prezydent Donald Trump od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A teraz już przeczytam treść właśnie tego oświadczenia, które zresztą pojawiło się w tej chwili na ekranie.
Ułaskawienia, których Sleepy Joe, czyli śpiący Joe Biden, udzielił niewybranemu komitetowi politycznych bandytów i wielu innym, niniejszym zostają uznane za nieważne, puste i nie posiadające żadnej dalszej mocy ani skutków, z uwagi na fakt, że zostały udzielone przez AUTOPEN. Innymi słowy, Joe Biden ich nie podpisał, ale co najważniejsze, nic o nich nie wiedział. Nie wyjaśniono Bidenowi ani nie zatwierdzono niezbędnych dokumentów dotyczących ułaskawienia. Nic o nich nie wiedział, a ludzie, którzy wiedzieli, mogli popełnić przestępstwo. Dlatego osoby zasiadające w komitecie odwoławczym, które zniszczyły i usunęły wszystkie dowody uzyskane w trakcie dwuletniego polowania na czarownicę przeciwko mnie i wielu innym niewinnym osobom, powinny w pełni zrozumieć, że podlegają dochodzeniu na najwyższym szczeblu. Prawda jest taka, że prawdopodobnie byli odpowiedzialni za dokumenty, które podpisano w ich imieniu bez wiedzy i zgody najgorszego prezydenta w historii naszego kraju, skorumpowanego Joe Bidena. No i jak wam się podoba takie właśnie stwierdzenie, takie właśnie oświadczenie Donalda Trumpa? Kilka tygodni temu robiłam materiał Panika w Waszyngtonie i teraz no nic innego, tylko temperatura jeszcze bardziej rośnie, tak więc robi się bardzo, bardzo gorąco. A dla tych, którzy nie są zaznajomieni ze sprawą dotyczącą komisji, Komitetu do Spraw Badania J sześć. Oczywiście była to komisja wybrana, czy też niewybrana, jak powiedział to Donald Trump. Bardzo tutaj były, były, byli to ludzie, którzy absolutnie nie byli um, obiektywni w tej kwestii. I również robiłam materiał na ten temat, że ludzie, którzy w tej komisji zasiadali, to również zostało udowodnione, fałszowali, zmieniali albo nawet usuwali dowody sprawy, albo nawet nie dopuszczali niektórych materiałów do, pod, pod komisję, nie, nie dopuszczali ich w takim celu, żeby mogły zostać przeanalizowane. Tak więc wszystkiego najlepszego, miłego tygodnia. Moim zdaniem tydzień zaczął się wystrzałowo i wręcz wspaniale. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i do następnego razu.